Yo, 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 dzień dobry, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis i jesteśmy w Construction Simulator dwa tysiące piętnaście. Nie? Tak, jesteśmy czy nie? Jest ze mną oczywiście Husiek, o.
Jestem, dzień dobry. I z Dżingisem są obecnie zwłoki muchy.
Cicho mnie tam.
<laughs> Pan, pan Mucha. To panie Dzingis, proszę montować tutaj te no.
Czekaj, bo muszę rozstawić podpo-, podpor-, podpory.
Słuchajcie, powiedzieliście nam, Kurka, powiedzieliście nam w e, komentarzach, że e, przecież wiertnica ma dźwig.
Najpierw.
No to ja wam teraz pokażę, póki Dzingis będzie się tutaj kokosił.
Mhm. Tak. Mhm.
Podjeżdżam do przodu. Są kuleczki. I niby czym sobie mam to zahaczyć?
Kuleczką.
X-em? Kuleczką chyba.
Kuleczką.
Jak wy żeście widzieli wiertnicę z dźwigiem, no to... No patrz, no zjeżdżam centralnie, zjeżdżam, zjeżdżam, o i co, i co? I co?
No. Jajo.
Gdzie, gdzie macie ten dźwig? Ja się pytam. No gdzie macie ten dźwig?
Dobra, nawet żadnej kulki tam nie ma. Dobra, odjeżdżaj mi tym, tym, tą wiertarką, wkrętarką ręczną.
No ja muszę, odje- ja muszę odjechać trochę i zaraz będę, będę musiał znowu podjechać.
Którą to pierwszą brałem się? Z tym żółtym, nie?
No to, to z żółtym tym cyckiem, no. Czasami, czasami komentarze ludzi to...
Proszę, jedna.
No rozpierdzielają. No nie, no nie. Czekaj, czekaj, bo ja przecież muszę ten... wsadzić to.
Wiesz, ja już tu drugą sobie przygotuję. Musisz to wsadzić, no. Wkładaj. Mogę ci to rzucić na głowę?
Nie.
Czy tak nie poczujesz?
<laughs> A skąd wiesz, że nie poczuję?
<laughs> Słyszę po głosie.
<laughs>
No, wkręcaj.
X. No czekaj, bo to całe mamy.
Ale odgłosy. Jakby Husiek na kiblu siedział.
O, <laughs>
Pum! Jest! Udało się!
Ale, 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 ale słuchaj, to tak, to tylko tak po pikantnym żarciu.
Urodziłem!
<laughs>
Oj.
No, stawiaj.
To odjeżdżaj, nie?
Powinien się... Po... Nie zmieścisz się?
No gdzie się zmieszczę? A dobra, ja, ja, no właśnie, no.
No patrz jak na styk. Próbuj, próbuj. Nie, nie, nie możesz odjechać.
No, no właśnie.
O, czekaj, teraz.
Aż. Czekaj, jeszcze raz ci przywalę. Masz.
No, no. No.
Ostatnio też widzę, Dżingis coś napisał w komentarzu, tylko nie wiem, czy to u mnie, czy u ciebie, że Dżingis operuje że nienaturalnie tym dźwigiem.
Co?
Że powinieneś, wy...
Jak, a jak...
że powinieneś wysuwać tą linę, wiesz, ten, ten hak, a nie, a nie operować tym właśnie yy, góra-dół.
No dobra, no masz, już. Już, ma, ma, niech ma, no niech ma.
Bo przecież, bo przecież tu mamy takich znawców, no.
No, ale już, już, linką.
Są profesjonaliści.
Normalnie linką, zobacz, opuszczam linkę, widzisz, patrz, jest, sru, dobrze?
A,
Czy teraz dobrze?
a.
To było piętnaste zadanie na siedemdziesiąt sześć, wiesz o tym, matki, ile tych zadań?
Jakie? Ile? Na, na, na co?
piętnaście na siedemdziesiąt sześć.
O ja pierdolę.
<laughs> Dobra, to wszystko już tu, czy jeszcze coś wiercimy? I stawiamy.
No właśnie nie wiem, czekaj, bo ja muszę to wsa wsadzam rurę w dziurę.
Dobra. Weź tak trochę do góry, wiesz, trochę tak.
<laughs>
Góra, dół, góra, dół zrób trochę.
Góra dół, góra dół. A jak mnie opluje?
No, żeby przyjemności było. Co?
<laughs> A jak mnie opluje?
No nie, nie to, to nieważne, bo i tak aborcji nie może być teraz, <laughs> słyszałeś, nie?
<laughs> A jeszcze nie wiadomo.
Także muszą kobiety uważać, którędy chodzą. Ja bym na ich miejscu do zonie wchodził też, bo jakbyś taki słoń dorwał i aborcji nie ma, to... <laughs>
<laughs>
No what the fuck, wierć dalej!
No patrz. Ja pier... To pewnie to będą kolejne trzy i tam później kolejne ja pierdolę.
Dobra. Nie marudź. Czekaj, ja już tam, ty wierć, a ja już tam jadę to let, znaczy ten, no.
Ty możesz, możesz mi wziąć tą, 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 tą pierwszą?
No właśnie widzę, że ona ci przeszkadza.
Znaczy tą pierwszą, tą... No właśnie, no.
Czekaj, bo muszę to zrobić po ich niemu, tak?
A, musi być profesjonalne, ta, ta widzowie, to ta, ta.
Dobra, zobacz, to jest profesjonalnie teraz, widzisz? Tak, widzisz? Hak.
Profesjonalnie trochę, trochę, o, o, elegancko.
Dun, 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 dun. Bum. Dun, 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 dun. Czekaj, czekaj, bo, bo mnie linę przed zaplączesz tym wiertłem. Jak to mam robić profesjonalnie, to nie możesz mi liny zaplątać.
Ja?
A mogę ci to...
Ty, a spróbuj tu położyć teraz, możesz to położyć?
Ty, ja już to mogę od razu postawić.
No właśnie.
Dun, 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 dun. Pyk, masz.
O, widzisz. Ale czekaj, no bo...
No co?
Bo, bo...
Dasz radę wiercić, czy nie?
Nie wiem.
Coś nie idzie. O, poszło.
O! Ja nie muszę wiercić wcześniej.
To dobrze.
To prawda, ciężej wchodzi.
<laughs> Bo nie ruszana jeszcze.
<laughs>
<laughs> Dzisiaj niezły humor. Dzień w ogóle mi się tak yy, zaczął bardzo ciekawie, że tragedia normalnie. Proszę. Jeszcze coś? Wycofuję się, no.
No, dobra, dobra. O, i o to chodziło.
No. dwadzieścia jeden na siedemdziesiąt sześć.
To dobrze jest.
Jeszcze coś, czy już na drugą stronę?
Myślę, że myślę, że tu będą jeszcze dwie zaraz. Będzie sześć łącznie tych filarów.
No to, to cofnij, cofnij się.
Mogę się kurka założyć.
A nie.
A zobaczysz, załóż się.
O ja.
Mówię? O ja, ty, więcej będzie. O ja pierdzielę.
Patrzcie, jak profesjonalnie teraz to robię, dla was specjalnie.
<clears throat> O.
Ale my to szybko teraz robimy, nie?
No. It's... O.
Wierć, nie marudź.
Boże, Boże, już tu. No, wchodź głębiej, głębiej, głębiej. Jest, dobrze.
Uh, uh.
A, weszło. Jeszcze osadzę. Ah.
A u was też był dzisiaj strajk kobiet?
A ja wiem. Nie wiem, ja, ja się nie interesuję takimi rzeczami. Znaczy według mnie, jeśli mogę się wypowiedzieć, to mnie coś tam o aborcji chodzi, nie?
No tak, ma być całkowity zakaz.
Będzie może, do, czy może... A całkowicie, nie wiem, według mnie powinno być to dozwolone i oficjalnie, a nie jakieś pierdoły, kurwa, zakazy, nie zakazy. Kobieta powinna mieć wybór, jeżeli na przykład zostanie zgwałcona, czy ona chce nosić to dziecko, czy nie chce nosić, a nie.
No tak, w uzasadnionych przypadkach oczywiście, że tak. To pierwszy przypadek, drugie, drugie na przykład jest zagrożenie życia niejednokrotnie przy ciąży.
Ale wiesz co?
E, są przypadki również takie, że dziecko się rodzi e, z jakimś tam upośledzeniem, to też już są w stanie teraz lekarze wy, wyłapać, prawda?
No dokładnie, ale wiesz co, słuchaj, to... Ale słuchaj, to będzie, to, to jest, to będzie tylko nieudolność i strata pieniędzy przez polski rząd.
No ale to będą jeździć na Ukrainę i się tam, tam się będą skrobać, no.
Bo będą jeździć za granicę, nie?
No dokładnie.
No. Będą jeździć za granicę, a jak nie, to będą gdzieś tutaj jakieś poukrywane kliniki, gdzie, gdzie zrobi się taki zabieg i tyle, nie?
Kurde. No nie, no oczywiście, że tak, tak to będzie.
Eee, nic się nie zmieni. A to wszystko ogólnie przez katolski PiS.
Jak to powiedział kiedyś e, Stonoga, PiS będzie was ruchał w dupę tak, jak was Platforma nie wyruchała. <laughs> Macie.
No, to, to ja ci powiem szczerze, jedni i drudzy są siebie warci, także dla mnie to jest bez różnicy.
No tak, tak, oczywiście.
Tamci też nie byli lepsi, ci też nie są lepsi i tak cały czas jest w tym kraju. Tamci rząd się składał z ludzi, którzy byli w radach nadzorczych, którzy byli, piastowali wysokie stanowiska w różnych zakładach, nie? Przedsiębiorstwach. Więc też uważam, że to nie są ludzie, którzy będą chcieli dobrze dla szarego człowieka, no.
Ale wiesz, to, to jest, to jest ewidentnie wina wyborców też, nie?
Ale oczywiście, że tak.
Bo przy, przypatrz, jak jest w Polsce. W Polsce jest przeważnie tak. Rządzi PiS, to za pięć lat, czy tam za cztery lata wybieramy Platformę, bo PiS, by, PiS jest B, PiS jest zły.
No tak. No.
Porządzi sobie Platforma, nie, bierzemy, bierzemy PiS, bo Platforma jest B. I to tak, no, taka, taka, wiesz, taka szala, tam jest potem, to jest, zamiast wybrać coś nowego, nie?
Ale to taka zmiana, jeszcze jakaś tam e, ten Sojusz Lewicy Demokratycznej jeszcze gdzieś tam się wcisnął od czasu do czasu.
No.
Ale to <clears throat> rzadkość już jest teraz i, i to, to tak to już teraz wygląda, no.
A w kółko to samo, to się nic nie zmieni, dopóki faktycznie ten rząd, czy rząd
Tu tych filarów to będzie chyba trzy, sześć, siedem. Tak mi się wydaje, że środek powinien, może być pusty, wiesz?
może, no, albo będzie jedno.
Zobaczymy zaraz.
Okej.
trzydzieści jeden na siedemdziesiąt sześć. Jak się ta ziemia tak sama spada?
Ja ją ruszam. Aha. No, środek chyba będzie pusty.
No tak mi się, tak mi się właśnie wydawało. Proszę bardzo, dla widza, który mówi, że źle operuje. Operuje samą linką normalnie, samą gumką z majciochów Huśka.
<laughs>
Patrzcie, jako, patrzcie, jaką ma rozciągliwą gumę w majciochach Husiek, no. I co można, i co można na niej podnieść?
Dżingisa.
Nie, kawał rury, zobaczcie.
I wchodzimy jak w masełko.
Co? No, ślinić nie trzeba. Dobra, dawaj, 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 wierć pan, wierć pan szybciej. Wywiercaj pan otwory w glebie.
Bo nie mogę.
Okay, zrobimy tak.
Pomóc ci?
O, elegancko. Weszło jak masełko.
No podsuń się trochę, bo rurę chcę postawić, no. Masz.
Okej.
Dobra. <clears throat> Jedziemy, jedziemy. Ja mam jeszcze jakieś dwie rzeczy do podniesienia chyba.
Teraz będziemy widzieć, co tu się będzie działo. Pięknie. O kurwa.
trzydzieści sześć na siedemdziesiąt sześć. Oczyść teren budowy z wiertnicy.
Tak, dokładnie. Podniosę i zobaczymy zaraz, czy wyskoczy jeszcze jakaś, czy, czy już nie.
Nie wiem. Zalej betonem.
Zalej betonem, elementy przykładane do pracy budowy.
Dobra, czyli mogę to składać, tak?
Na razie tak. Ja w sumie tą wiertnicę też mogę złożyć.
Dobra.
Eee... A.
Pam, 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 para, pam, pam.
Co? A, wow, to też rozsuwają te. <laughs>
Tu, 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 tu.
No czemu to? O, no mam problem z złożeniem tego. Co za badziew. Pieprzyć to. O, bycie! <coughs> Hmm. Ja sobie tam zjadę. Chcesz wziąć betoniarkę?
Wszystko tu jest, już jadę pompą.
E, to elegancko, panie Dzingiz, elegancko.
Się nie opierdzielam normalnie.
Dobra.
<clears throat>
Okej.
Pa, pa, para, para, pa, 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 pa.
<clears throat> O, właśnie. Tryk.
Mm, mm, mm.
<clears throat> Chyba, czyli teraz rozumiem, że będziemy musieli za niedługo jechać na drugą stronę i tam też wiercić.
Pewnie tak.
<clears throat> Ty zalejesz to tak, tak sobie stoisz pompą?
No chyba.
Okej. Okay. Czy my to coś tutaj jeszcze będziemy wiercić, czy już nie?
Nie wiem.
Bo nie wiem, czy mogę złożyć tą wiertnicę na samochód, czy nie. <clears throat> Czekaj, zobaczę sobie po prostu w zleceniach. My teraz mamy wierć. Zalej... Ty mamy coś tu, jakieś wierć. Zalej betonem, wierć, zalej betonem.
Po tej stronie?
Ja w ogóle gdzie, gdzie my to mamy?
Jak się leje?
Gdzie?
Którym się lało?
Znaczy... X-em?
Kurde, nie tym.
Spacją.
No dobra, tylko czekaj.
Co ty w ogóle możesz zalać betonem?
No to o dziury.
Do dziury?
Mhm.
A.
Spacją?
A to... No...
Nie, spacją się zwalnia.
Nie wiem. X-em. Panie Dżingis.
No.
To się leje gdzieś tam w pomidory.
Gdzie? Jak pomidory? Przecież się miało lać do środka. Przecież jestem tym.
No nie leje się już. No jeszcze trochę musisz przesunąć tą.
Czekaj.
<laughs> Jakoś tak kuślawo stoi.
O, teraz.
O, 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 teraz no. <clears throat> O. No i chyba następna. Tu, da, tu, tu już dalej nie idzie.
Mówisz? Nie, le nie leci? Nie wlatuje?
No czy no tak to tak równo z ziemią jest, o, może tak o.
Mhm.
No to, że to jest dalej wierć. Tylko nie wiem, czy słuchaj, nie, czy nie mamy wiercić tam po tamtej stronie, bo tam po tamtej stronie dokładnie mamy też takie zaznaczone rzeczy.
No tak, no to na pewno tak będzie. Przecież most po dwóch stronach musi być jednakowy, nie?
No tylko. No tak, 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 tylko właśnie tak, a, a, a no, no dobra, dobra.
Tak, bo ru rurą będę... Muszę rurą trafić, nie?
No.
Widziałeś?
O, o. Elegancko.
<laughs> Chciałem, chciałem powiedzieć, że się tak nie da zalać.
No i zalewamy.
To zaraz znowu napiszą, nie tak jak trzeba, tak?
No to za, zapewne, tak, zapewne.
Nieprofesjonalnie. Nieprofesjonalnie. Husiek powinien wiadrami nosić.
Dalej, dalej.
Dalej?
No bo to się za, zajebiście szybko zalewa.
No to dobra.
To jest jak normalnie zalanie zupki chińskiej.
Mhm.
<laughs>
Też tyle, trzeba tylko pięć minut poczekać, zanim będzie dobra.
No, aż, aż musisz poczekać pięć minut, zanim będzie twarde. <laughs> O, za daleko.
W którą stronę?
Teraz do siebie. O, dobra, dość. Lej, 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 lej.
Dobrze?
No. Dobra, dalej. Do siebie. O, i teraz jeszcze, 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 w bok, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Lej.
Leję! <clears throat>
Dobra, dalej. <clears throat> Trochę tam w tą... O, dobra. Lej, lej, lej. Next.
Muszę się obrócić trochę, bo nie widzę.
O, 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 no, lej, lej, lej. O. Trochę do siebie. No i teraz to czekaj, lej, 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 lej.
Do siebie?
No to no widzisz, to całkowicie jeszcze, jeszcze. Do góry jakbyś mógł podnieść.
Niekoniecznie mogę tym, tym do góry operować. Czekaj, ty mnie zasłaniasz. O, teraz widzę.
Ja to bym sobie inaczej stanął <laughs> tutaj, ale dobra.
No to tak źle?
A czy miałbyś łatwiej?
No co w tym trudnego jest?
<laughs> Znaczy nie musiałbyś się tak, wiesz, precyzyjnie trafiać do dziurki.
Hmm. Niektórym to się podoba.
<laughs> Niż
<laughs> Że nie ma przejęzyczenia.
<laughs> precyzja za młodych lat. <laughs>
<laughs> A jak?
To są nowe zlecenia. Właśnie czekaj, co tam przechodzi. A z tych to tak kicha.
Jest?
No jest, jest. Lej, lej, lej.
<clears throat>
Elegancko. Tutaj trzydzieści osiem, siedemdziesiąt sześć.
osiem procent straciłem betonu z tych naszego zasobnika.
To to. Niedużo. To mega, mega, mega wydajne. Wow, patrz.
Nie wiem, bo... O, zaraz widzę. No nieźle.
Holy shit.
Czym drugą stroną musimy teraz zapierdzielać?
Ale, ale szkoda, że myśmy tego nie zrobili sami. Tak, teraz czeka nas druga strona i zrobimy dokładnie tego samego, ale to co, chyba zrobimy sobie w przyszłym odcinku, nie?
No albo w przyszłym odcinku, albo może zrobimy to już poza odcinkiem, bo to tak samo będzie robione.
Albo poza odcinkiem zrobimy dokładnie i będziemy lecieć dalej, bo...
Dokładnie, zobaczymy, co będzie dalej, no.
To ja tak, to jeszcze zapakuję, słuchaj, tą wiertnicę jeszcze zapakuję.
Także to, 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 to. A ja już pojadę tym na razie tym tam, nie?
Yy, jakbyś mógł mi odjechać tym dźwigiem.
A kupiłeś hamburgery dzisiaj?
No oczywiście, że tak.
No jak kupiłeś? To chyba też sam zeżarł wszystko.
Mały być gotowe do odbioru.
Kurde, taki głodny jestem, a ty mi nic nie chcesz do jedzenia dać, no.
<laughs>
No idź tam, panie.
Tak, Dżingis, tak. A tak w ogóle, panie Dżingis, to powiedz mi,
Co, co? Nie.
gdzie mamy też nasz dźwig samobieżny, ten, co, który żeśmy przywieźli tutaj, wiesz?
No był. Przecież na przyczepie.
No, no właśnie go nie ma.
Jak nie ma?
No przecież zobacz sobie, no nie ma go.
Ukradli.
Ktoś go podprowadził.
No kto nam ukradł dźwig?
No nie wiem, jest za firmie w ogóle?
Nie wiem. Nie wiem, zobaczę później tam. Dźwig nie igła, znajdziemy.
No.
Jak nie? Przecież to miał być taki skok życia w ogóle. No dobra, teraz. No, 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 hop. Dobrze.
<clears throat> A może byś wjechał mi tutaj wiertnicą?
Nie. Czekaj.
No nie, a, a.
Czekaj, czekaj.
To musi być jaka podprawa.
Jest! Zobacz, gdzie wlazłem.
To jest.
<clears throat> Ty, jak mureca, on wygląda jak Małysz skaczący ten mój, zobacz.
Pięknie.
<laughs> Jak Małysz do skoku, zobaczcie. <clears throat>
<laughs>
Gdzie on tam patrzy? Ty tam szukasz, ty. Ty tam szukasz czegoś, czegoś, czego nie mamy? No, już zajechał tą wiertnicą. Panie. Normalnie na, wese- na wesele prosisz?
A ja. A ja.
Dobra, przyjadę.
No ale zobacz, jak on wygląda.
O.
Ty wysiądź i zobacz, jak mój wygląda na tym tym. Wiesz, jak go wygięło?
Jest coś prosto.
No jak prosto, ręce nie do tyłu mam tak jak do skoku na, na skoczni?
Nie.
Hmm, coś ci się wydaje chyba.
<laughs>
I buty mi się zapadły. Tą. W lakier. Świeżo położony lakier pewnie był. Zabez- zabezpieczyłeś sobie wiertnicę?
Pewnie tak. Oczywiście, że tak.
No i tak trzeba będzie tym pojechać do firmy tą niebieską przyczepą, bo przecież nie przetransportuję z przyczepą. Z naczepą.
Ale czego? No tak.
Hmm.
Dobra, to co? Widzimy się w kolejnym odcinku, nie?
No, dokładnie, to ja tylko jedę, wiecie, ja tylko, ja tylko pojadę jedną rzecz jeszcze zrobię, bo, bo, bo lub, lubię tak, a, czekajcie, a, przyczepa została.
Żegnamy się. Dobra, ja dojadę tam wiertnicą, tam, tam, tam do tego.
Przyczepa mnie została. To cóż, moi drodzy, dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszamy was do lajkowania, subskrybowania, pisania komentarzy. Wiecie, wiecie, jak, wiecie jak się pisze komentarze, mam nadzieję, nie?
Jadę przez las.
A w ogóle pokażcie, czy umiecie pisać komentarze.
No właśnie, o.
Hmm. Bo może wy nie, nie umiecie.
Pokażcie, że...
Co?
No właśnie, bo czasami gadacie na nas, że my robimy coś tak, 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 a... No właśnie, pokażcie, czy w ogóle umiecie pisać takie, no, komentarze, normalne, no, normalne komentarze, a nie, kurde, jakieś takie lelum polelum.
No.
Czego tak siepie? A...
Czekaj, jeszcze muszę zaczepić tylko tą. No. No zaczepiaj. No co nie mogę? Halo. Jak nie mogę? <clears throat>
Dobra. No to cóż, kończ, panie Dżingis.
Czekaj, bo jeszcze jedną rzecz tylko chciałem zrobić, wiesz?
O.
Jeszcze jedną rzecz. No. Dobra, jest, udało się. I jeszcze dosłownie minutka. I nawet nie minutka, nawet trzydzieści sekund. Zobacz, co ja im tu zrobię. Ja wam tu pojeżdżę. Żebyście się cholery tylko nie zdziwili. Koniec jazdy, o. Już mogę kończyć.
Okej. No to kończ.
Dobra, to dzięki serdeczne za oglądanie. Jak wam się film spodobał, to zostawcie o tako, tako, tako w górę. Zostawcie, nie? I, i pamiętajcie, że tu dwa grubasy tu grają, więc nam trzeba... Co nam trzeba? Na szyneczkę nam trzeba, o.
Tak, o, na szyneczkę dokładnie, na, nie na kurczaczkę.
Na szyneczkę. Na kurczaczka, na szyneczkę, na kurczaczka. I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. I do kolejnego razu. Trzymajcie się, cześć, pa, pa, hej, yo!
Yo!